Sprzedaż przez katalogi. Co to jest właściwie? To jest taki automatyczny sposób tworzenia kampanii reklamowych. Czyli wysyłasz do Facebooka czy innych systemów reklamowych, o którym porozmawiamy sobie w późniejszym materiale, informacje o Twoich produktach. Po prostu wklejasz taki plik, który jest automatycznie generowany w TakeDropie, no i wtedy można powiedzieć, że kampanie tworzą się same. Tak do końca nie jest, trzeba będzie też zrobić test. I uwierz mi, że jest to bardzo prosta technika tworzenia sklepu, ale jest kilka, właściwie reklam, jest kilka takich małych rzeczy, o których musisz wiedzieć. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego my dopiero teraz rozmawiamy o tym sposobie sprzedaży przez katalogi, a nie rozmawialiśmy wcześniej. Z bardzo prostego powodu, o którym Ci za chwileczkę opowiem. Jak to wygląda? Tak, żebyś wiedział w praktyce, czyli tutaj rozmawiamy teraz o Facebooku, przypominam, i jak widzisz, jest taka reklama, że ktoś sobie scrolluje Facebooka i nagle mu się wyświetla taki opis w postaci karuzeli, czyli są to produkty, które są automatycznie zaciągane z Twojego sklepu internetowego. Jedynie co musisz zrobić, to odpowiednio ustawić, no i wymyślić ten nagłówek. Tak jak tutaj widzisz, jest napisane dla Ciebie, dla Twojego domu, musisz wymyślić jeden uniwersalny nagłówek. Więc zobacz, wcześniej pokazałem Ci, jak zrobić opis porządny jednego produktu, a tu widzisz, że robisz jeden opis i wszystkie produkty wskakują. Ja wiem, że wygląda to bardzo fajnie, bardzo optymistycznie, natomiast żeby to zadziałało, trzeba też spełnić kilka warunków, o których Ci opowiem. Jest bardzo ważne na tym momencie, żebyś wybierał rozsądnie produkty. I tutaj, jeżeli będziesz uruchamiał tą reklamę z katalogu, to ważne, żebyś miał w sklepie produkty, które faktycznie wyróżniają się i które myślisz, że się sprzedadzą. Dlaczego? Tutaj Facebook będzie rotował wszystkie te Twoje produkty i sprawdzał, jakie jest z nimi zainteresowanie. I teraz, jeżeli Ty dodałeś do swojego sklepu 10 tysięcy produktów z różnych miejsc, to nie masz totalnie na tym kontroli. No i druga rzecz, jeżeli Facebook będzie chciał wyświetlić te 10 tysięcy produktów, no to będzie pewnego rodzaju problem, bo musiałbyś dysponować ogromnym budżetem, żeby znaleźć te, które się najlepiej będą się sprzedawały. Więc moja rada jest taka, żebyś ograniczył produkty do minimum, no i zadbał o te produkty też o opis. Co to jest minimum? Ja polecam Ci, jeżeli masz mało czasu, to dodaj 10 produktów, ale pamiętaj, żeby ten opis był bardzo fajny. Czyli wykorzystaj ten model, który był w wcześniejszej lekcji, wcześniejszych modułach, który pokazywał, jak opisać produkt. Bo jeżeli Ty ten produkt słabo opiszesz, nie będzie zdjęć i na przykład ktoś znajdzie fajny gadżet, a w opisie będzie tylko wymiary tego gadżeta, to raczej nikt tego nie kupi. I teraz w tym momencie, jeżeli zadbasz o opis tego produktu, to będzie wyższa konwersja. Nawet jak masz dobry produkt i jest kiepski opis, to wiadomo, że ludzie go kupią. Ale Wtedy może Ci się przestać opłacać ta reklama. A jeżeli zadbasz o to, żeby produkty były ciekawe, czyli ktoś scrolluje sobie Facebooka, nagle widzi, o, wchodzi, klika w ten produkt, no i jeżeli opis będzie zrobiony na tip-top, to jest większe prawdopodobieństwo, że ktoś kupi ten produkt. Więc pamiętaj, to co wielokrotnie mówię, nigdy nie idź, nigdy. Idź na skalę, na swoją odpowiedzialność, ale jeżeli chcesz sprzedawać i chcesz zarabiać na tej reklamie, no to musisz pamiętać, żeby tutaj zacząć od tych kilku produktów, gdzie te opisy możesz zrobić. Dla osób leniwych, które nie chce się im dodawać tych opisów, to tutaj polecam Ci wykorzystać wtyczkę Alibot, czyli to jest ta wtyczka, która importuje opis produktu do sklepu. Ona jest, powiedzmy, że te opisy na AliExpressie są fajnie zrobione w większości przypadków, nie w każdym. Oczywiście zawsze je trzeba edytować, bo tam jest dużo różnych rzeczy. Na przykład po chińsku jakieś napisy, albo na przykład, że ktoś oferuje dropshipping. Albo możesz też wykorzystać wtyczkę do Shopee, która importuje opisy. Tutaj musisz niestety wiedzieć, że opisy w Shopee są bardzo takie lakoniczne, proste, więc ja wolę importować sobie opisy z AliExpressu, ale jeżeli zaczynasz, zależy Ci na sukcesie, to zacznij od tych 10 produktów i opisz je ręcznie. Pamiętaj, żeby ten opis był też bardzo ważny, żeby był ciekawy nagłówek, no i te pierwsze zdjęcie, które jest, one właśnie pojawia się też w tej reklamie. Więc wybierz kilkanaście, kilkadziesiąt produktów i uruchom na reklamę, zobaczysz, co się stanie. Jak to zrobić? No właśnie, to jest bardzo proste pytanie. W kolejnych materiałach, w kolejnej lekcji pokażę Ci, jak to ustawić od tej strony technicznej. Uwierz mi, że nawet jak jesteś osobą nietechniczną, zdziwisz się, że to jest takie proste. Tworzenie kampanii zajmie nam mniej czasu, ale też z tego powodu, że już o kampaniach, jak tworzyć, jak robić opisy, wszystkie te informacje znajdziesz we wcześniejszych modułach. Musimy sobie taki plik pobrać z naszego sklepu, który jest na TakeDropie i wkleić go do Facebooka. No i Facebook tam sobie pomieli i od razu sprawdzimy, czy te produkty sobie nasze dodał. No i kolejny krok, bardzo prosty, to musimy uruchomić reklamę. Tworzenie reklamy też Ci pokażę, nie przejmuj się. Ważne, żebyś teraz zadecydował, czy chcesz to uruchomić, czy też nie. I tutaj muszę Cię przestrzec, żebyś nie zrobił czegoś takiego, że teraz z tymi produktami, które masz teraz, czyli masz kilka tysięcy produktów ze słabym opisem, i żebyś nie uruchamiał tej kampanii, dlatego że szkoda, przepalisz pieniądze. Moim zdaniem powinieneś wybrać, tak jak wspomniałem, minimum 10. Jak ja bym zaczynał, to wybrałbym z 30-40 produktów, takich w miarę, których jest zainteresowanie. I też uwaga, sprzedaż przez katalogi trochę działa inaczej niż wcześniejsze uruchomienie reklamy na jeden produkt. Musisz pamiętać, że jeżeli sprzedajesz w katalogu, to cena powinna być troszeczkę niższa, marża powinna być troszeczkę niższa, dlatego że idziemy tutaj na masową wysyłkę towarów. Więc no to nie możesz mieć 300 czy 400%, jak mówiłem w wcześniejszych materiałach, ale zrób sobie marżę na początku niższą, powiedzmy do tych tańszych produktów to będzie między 30 a 50%, przy tych bardzo tanich to może być nawet 100%. Ale tak, żeby Ci się udało, znowu tutaj dolicz, że koszty sprzedaży przez Facebooka będą gdzieś oscylowały w granicy około 20 zł. No dobrze, no i uruchamiam reklamę, no i oczywiście kolejny etap, który będzie po uruchomieniu reklamy, no to będzie polegał na tym, że będziemy tą reklamę optymalizować. Jakich wyników się można spodziewać? To jest wynik z kampanii, która została stworzona w sklepie, gdzie opisy były kiepskie. Więc zobacz, mamy bardzo dobre CPC, czyli koszt kliknięcia, mamy dobre CTR. Niestety dodań do koszyka i zakupów jest mało z prostego powodu, że osoba, która dodawała te produkty, nie zadbała o ich opis. Czyli widać, że produkty są ciekawe. Zobacz, jaki mamy koszt 1000 wyświetleń. Mniej niż 10 zł to jest naprawdę dobry parametr. No niestety ta reklama tutaj wyszła na zero, ale błąd tutaj jest, który zostanie oczywiście naprawiony. Polegał na tym, że był słaby opis. I tego screena wklejam tutaj, żebyś wiedział, jak te dwa parametry są tutaj szalenie ważne. Tu nie musimy kombinować z reklamą. Takie katalogi same tworzą sobie te reklamy. Tu musimy o to zadbać, żeby był ciekawy opis i ciekawy produkt. No to co? Zaczynamy tworzyć kampanię katalogową. Jako uczestnik DroppPro otrzymujesz też specjalną checklistę, żebyś sobie zaznaczył i zadbał, żeby te wszystkie punkty znalazły się w Twoim sklepie. Ja polecam Ci, żebyś miał minimum 10 produktów. Jeszcze mogę Ci powiedzieć, że na początku ja bym to zrobił, żeby mieć bardzo dużo ciekawych produktów, to bym wykorzystał tutaj Shopee. I tu bym wykorzystał taki bajer, że Alibotem kopiował im opis tego produktu z AliExpressu, kopiował sobie treść i wklejał do produktu, który został zaimportowany przez Shopee. I w ten sposób będziesz miał fajne opisy i będziesz miał integrację z Shopee. Jeżeli boisz się wysyłki z zagranicy, to pamiętaj, że możesz zawsze wybrać wysyłkę z Polski. Możesz także korzystać z hurtowni, ale powiem Ci szczerze, że asortyment, który znajduje się na Shopee, jest w dobrych cenach. No i w Shopee masz nie dość, że dużo kuponów różnego rodzaju rabatowych, to też jest darmowa wysyłka. Oczywiście ograniczona ilość, ale można zrobić. Czyli 10 produktów. Upewnij się, że to są naprawdę wybrane produkty, o których wcześniej Ci wspominałem, czyli produkty, które się sprzedają.
Druga rzecz to, żeby te produkty miały dobry opis. Albo importujesz z AliExpress, wyrzucasz te napisy, które są tam napisane po chińsku, albo możesz skorzystać z tych szablonów, które Ci dałem. Wiem, że to jest bardziej czasochłonne, ale pamiętaj, że to wpływa mocno na sprzedaż. Jeżeli będziesz miał słabo produkt opisany, będziesz miał tanie wejścia, niestety nikt nie będzie tutaj tego kupował. Sklep nie może zawierać śmieciowych produktów, czyli przestrzegam się przed czymś takim, żebyś integrował się z wszystkimi hurtowniami albo brał gotowy sklep i żeby tam nie było 20 tysięcy produktów. Dlatego, że jeżeli masz budżet, załóżmy 100 zł, to zanim Facebook wyświetli wszystkie 10 tysięcy produktów i zobaczy, które są te najfajniejsze, które się klikają, to wydasz pewnie kilka tysięcy złotych, a to nie chodzi. Jeżeli masz 10, to Facebook od razu zacznie je wyświetlać i wtedy będziesz wiedział, które produkty są na topie, które się klikają, które się sprzedają, a które też nie. Pamiętaj także, że musisz działać tutaj z niższą marżą, czyli w tym moim wcześniejszym rozwiązaniu jeden produkt, na niego ustawiamy, ok, to działa, natomiast tu idziemy na masówkę. Tu będzie klikało dużo osób, które zna mniej więcej ceny i tak dalej, więc jak te ceny będą odbiegały od ceny rynkowych albo od takich cen, które by się nam wydawało, że są ok, no to będzie problem. Ja do takich produktów, które są tanie do 10 zł i wyglądają na drogie, to można też stosować oczywiście te 300, 400 czy nawet 1000% marży. Natomiast tych takich produktów, które kosztują około 50 zł, no to ciężko sprzedawać go już za 150 zł czy za 100 zł. Po prostu dodać sobie niższą marżę. Ja tutaj bym liczył, że koszt sprzedaży będzie do 20 zł. Pamiętaj, żeby nie reklamować wątpliwych produktów, bo możesz dostać bana. Na przykład daj sobie CBD tylko dla testów, a wcześniej nie uruchamiałeś reklamy. I tutaj jak prześlesz plik, to wszystkie towary zostaną zaimportowane do Facebooka. No i jak one zostaną wszystkie, no to na przykład te Twoje olejki CBD też mogą zostać zaimportowane, więc będzie taki problem, że dostaniesz bana na konto. Więc upewnij się, że wszystkie rzeczy, cały asortyment, który masz, nie wzbudza żadnych kontrowersji. Oczywiście później Ci pokażę, jak można wyłączyć takiego poszczególne produkty, wyłączyć z przesyłania do Facebooku, ale lepiej to mieć. Ciekawe główne zdjęcia. Facebook, jak przesyłamy do Facebooka ten plik, to zawsze pobiera sobie pierwsze zdjęcie. Więc spraw, żeby pierwsze zdjęcie było naprawdę ciekawe. Poprawny nagłówek. Nagłówki też są importowane, wyświetlają się, więc sprawdź, żeby to wyglądało w taki sposób interesujący. Tutaj jeżeli ktoś wejdzie i kupi i masz tam 20 czy 15 zł zysku, to żeby ten zysk zwiększyć, to wykorzystaj tutaj upselle. Czyli do poszczególnych produktów musisz powymyślać sobie jakieś upselle, żeby zwiększyć wielkość koszyka. Dobrze mieć także pop-up z zapisem do newslettera. To miało być do newslettera.
Dlatego, że część osób, która wejdzie, zostawi dane, to może jak zrobisz jakąś promocyjną paczkę z okazji jakichś świąt, no to ta osoba może bardziej ją zachęcisz do kupna. Jeżeli masz uruchomioną tradycyjną kampanię na jeden produkt, spokojnie zostaw to. I tutaj też jedna rzecz, że zachęcam Cię, żeby to były sklepy branżowe. Czyli jeżeli obecnie teraz na przykład sprzedajesz nawilżacz powietrza, czyli rzeczy dla domu, no to dodaj rzeczy takie, które są dla Twojego domu. Jeżeli masz sklep wędkarski, no to dodaj rzeczy z wędkarstwem. Facebook lepiej się nauczy, ten pixel się nauczy działać i wyświetlać Twoją reklamę, kiedy Twój sklep jest taki jednobranżowy, a branża jest zbliżona. Uruchom reklamę według mojego modelu, czyli 5 targetów. Tutaj zobaczysz, że no nie dodajemy grafiki i tak dalej, dodajemy tylko jeden opis. Z tym opisem jeszcze można troszeczkę pokombinować, to Ci powiem przy tworzeniu reklamy, ale nie za wiele, więc zawsze ja zaczynam od tych 5 targetów i później wyłączasz te targety i patrzysz, które targety najgorzej działają. No i popraw te opisy na tip-top tych produktów, które się sprzedają. Zobaczysz, będzie taki efekt, że będą wejścia na produkty, a później zobaczysz, że tylko niektóre produkty ludzie będą kupowali. Więc wtedy to daje Ci dwie wiadomości. Przede wszystkim ten produkt jest dobry i możesz z niego zrobić produkt jednoproduktowy, sklep jednoproduktowy. A druga rzecz, wtedy możesz poprawić ten opis. No bo jestem świadom, że zaczynając od tych 10 produktów i stworzenie ich opisu może być to ciężkie, czasochłonne. Natomiast tutaj, jak widzisz produkty, które się sprzedają, możesz zadbać o ich opis. Wtedy na pewno to zwiększy sprzedaż. To tyle. Zacznij działać i w kolejnej lekcji pokażę Ci, jak taką reklamę stworzyć.